Fajny dzień dzisiaj za nami, bo odwiedziła nas rodzinka lojerka z Krakowa, więc spędziliśmy sobie fajnie czas, pogadaliśmy, zjedliśmy śląski obiad. Oczywiście nie ja go robiłam, zamówiliśmy go, <laughs> ale może kiedyś się nauczę. Jak macie dobre przepisy na roladę z kluskami, na roladę i na kluski, to dajcie znać. Ale mam pytanie, kolejne z kalendarza adwentowego, jest pytanie o polecajki innych vlogmasów albo inspiracje i to jest chyba pytanie do Was. Dajcie znać w komentarzach, jakie vlogmasy oglądacie, czyje vlogmasy oglądacie. Ja oczywiście oglądam vlogmasy Andziaks, czyli królowej vlogmasów, ale bardzo dużo osób, które oglądałam jeszcze wcześniej, których vlogmasy oglądałam wcześniej, nie nagrywa już w tym roku. I oglądam różne vlogmasy, które mi się pojawiają gdzieś tam w podpowiedziach na YouTubie, ale szukam jeszcze takich swoich. Muszę też się wziąć za nadrobienie vlogmasów Klatex, bo jeszcze nie oglądałam, miałam jakiś strasznie ten czas taki jak w kołowrotku, ale jak będę miała trochę czasu, to biorę się za nadrabianie. Dajcie znać w komentarzu, czyje vlogmasy fajnie jest oglądać. Jestem bardzo ciekawa. I ja Wam też od razu bardzo, bardzo serdecznie chciałabym podziękować za to, że oglądacie ten vlogmas i chciałabym podziękować wszystkim osobom, które zdecydowały się zostawić łapkę w górę albo zostawić komentarz. To jest w ogóle dla mnie tak bardzo miłe i jestem Wam za to ogromnie wdzięczna. I to sprawia też, że mi się te vlogmasy chce nagrywać, chociaż naprawdę te ostatnie dni są jakieś takie kiepskie <laughs> dla mnie pod względem czasowym, ale staram się chociaż trochę nagrać codziennie, czy prawie codziennie, żeby te vlogmasy mimo wszystko były. Także dzięki, dzięki, że jesteście i że dajecie znać, że jesteście. Dzisiaj numerek 9 kalendarza adwentowego. Teraz ciężko się połapać, gdzie są klocki, a gdzie jest obrus. A nasz zestaw prezentuje się tak. <gasps> Zawsze mi się to dzieje. Tutaj? No, Felek, jeszcze jedna noga i będziesz. To jest siła determinacji. O Jezus Maria, o Jezus. O Jezu.
Kocham tego stwora. Próbował się wbić na kaloryfer, ale, że tak powiem, tylko przednia część mogła się zmieścić pomiędzy kaloryferem a parapetem. Tylnia ma zbyt duże gabaryty, więc leży taka wykręcona. Powiedzcie, kto rozplanował tak kaloryfer, żeby kot się nie mieścił między kaloryferem a parapetem? No trzeba remont robić w mieszkaniu. Był u nas dzisiaj też święty Mikołaj i zobaczcie, jakie dostaliśmy piękne kubki. Gwiaździstą noc i kawiarnię. No coś pięknego. Aż będę się bała z nich pić chyba, żeby nie potłuc. Cudne. U nas motyw Van Goghowski się, jak widać, przewija często. Za 10 ósma zbieram się na uczelnię. Przerażają mnie te warunki drogowe. Jestem załamana tym. Nie lubię zimy, nie lubię śniegu. Znaczy spoko, jak to jest, wiecie, piękny, słoneczny, mroźny dzień i można iść na spacer do parku. Ale tak poza tym to zima ma dla mnie niemal same minusy. Jest fatalny stan powietrza w Siemianowicach. W Krakowie, co ciekawsze, jest gorszy, więc cieszę się, że się stamtąd <laughs> wyprowadziliśmy, ale zazwyczaj jednak to Siemce mają gorszy stan powietrza. Drogi są fatalne, ja muszę jechać na uczelnię, muszę jeszcze z niej wrócić, Lojerek mnie zawiezie, więc przynajmniej nie muszę prowadzić, ale też mnie to bardzo stresuje. I jeszcze obudziłam się właściwie w nocy, czułam tak straszny ból ucha, że od 3 do mniej więcej 5:30 nie spałam, a potem o 6 musiałam wstawać. Znaczy o 6:30 miałam ustawiony budzik, ale Lojerek wstawał o 6, żeby zrobić mi śniadanko. O, więc wstałam z nim. Do ucho już jest trochę w lepszym stanie, nie boli mnie tak jak bolało w nocy. Zobaczymy, jak będzie, nie będzie się to poprawiać, to pójdę z tym do jakiegoś lekarza, ale jestem taka do spania. Może jak ubierzemy choinkę, to będzie lepiej.
Jak widać, różne rzeczy można sobie planować, a potem różnie to może wyjść. Więc ja w tym tygodniu walczę z zapaleniem ucha. Pierwszy raz chyba w życiu. Kiedyś mnie może bolało ucho, ale to nie było to. Ból jest, znaczy był przeokropny. Dzisiaj jest może taki znośny, ale to przychodzi tak falami, więc no ten vlogmas nie będzie taki, jak sobie zaplanowałam. Mieliśmy ubierać choinkę, miało w końcu być świątecznie, ale no wiadomo, zdrowie jest najważniejsze. Ja póki co byłam wczoraj u pani doktor laryngolog, dostałam krople z antybiotykiem i dostałam antybiotyk doustny. Z tym, że miałam przez pierwszy dzień brać tylko te krople i antybiotyk doustny wziąć dopiero, jeżeli one nie pomogą. I pani doktor powiedziała, że jeżeli będzie jakakolwiek poprawa, to żeby tego antybiotyku nie brać, tylko spokojnie radzić sobie kroplami. Ja wstałam rano i w sumie nie wiem, czy jest jakaś poprawa. Na pewno jestem tak samo zapuchnięta, jak byłam, może nawet bardziej, ale z drugiej strony człowiek też rano jest bardziej zapuchnięty. Brałam jeszcze w nocy środki przeciwbólowe, co w ogóle <laughs> ja nie biorę tabletek przeciwbólowych prawie nigdy. Ja nawet jak miałam zabieg taki w obrębie szczęki, miałam przeszczepioną kość i dziąsło, to miałam zalecone silne leki przeciwbólowe i tylko parę dni jechałam na jakichś w ogóle innych i dużo słabszych i nie brałam żadnych silnych. Więc dla mnie tabletka przeciwbólowa to jest w ogóle coś takiego, <laughs> co biorę może raz na kilka lat. Więc no wzięłam w nocy sobie, rozpuściłam coś przeciwbólowego, ale ten ból, no wczoraj był bardzo silny, doprowadzający mnie do łez, a dzisiaj póki co jest znośnie. Ja jestem w miarę odporna na ból, ale to jest bardzo bolesne. Jezu, dbajcie o uszy, naprawdę. <laughs> Ja nie wiem, jak mi się to przyplątało, ale dbajcie o uszy, zasłaniajcie je na wietrze, nie czyście ich patyczkami do uszu. Tylko są tam jakieś specjalne płyny, spreje. Dbajcie. I jak tylko zaczyna się coś dziać, to idźcie do laryngologa. Nie czekajcie, aż wam się to rozwinie.